To była scena, która wyglądała jak wyrwana z najbardziej przerażającego koszmaru, ale wydarzyła się naprawdę w małym domu na Śląsku, w spokojnym powiecie kłobuckim, gdzie ludzie wierzyli, że nic złego nigdy się nie wydarza. W poniedziałkowy wieczór, czwartego listopada, kiedy mieszkańcy szykowali się do nocy, nie wiedząc, że tuż obok rozgrywa się dramat, który na zawsze odmieni to miejsce. Policja otrzymała zgłoszenie, lecz nikt nie spodziewał się tego, co funkcjonariusze zastaną w środku. Gdy weszli do domu, cisza była tak gęsta, że aż dzwoniła w uszach. A potem zobaczyli ciało młodej, zaledwie dwudziestotrzyletniej kobiety. Leżała nieruchomo, z twarzą bladą jak papier, jakby ostatni oddech wyrwano jej w bólu. Ale to dopiero początek horroru. W tym samym pomieszczeniu znaleziono maleńkie ciało noworodka, zawinięte prowizorycznie w koc. A w innym kącie, głębiej, bardziej ukryte szczątki kolejnego dziecka. Widok był tak makabryczny, że nawet doświadczeni policjanci zastygli w miejscu, jakby czas na moment stanął. Światła latarek odbijały się od ścian, rzucając długie cienie, które wyglądały, jakby poruszały się i obserwowały każdy ruch. W domu unosił się ciężki, duszący zapach, mieszanina wilgoci, kurzu i czegoś jeszcze, czegoś, co przypominało zapach tragedii. Funkcjonariusze wiedzieli jedno, nie jest to zwykła śmierć. To początek czegoś znacznie bardziej mrocznego. Gdy medycy dokonali wstępnych oględzin, padły słowa, które przeraziły wszystkich. Śmierć dwudziestotrzylatki była najprawdopodobniej wynikiem powikłań po porodzie. To oznaczało, że kobieta rodziła sama, w bólu, w strachu i nikt nie wezwał pomocy. Nikt nie pochylił się nad nią, kiedy walczyła o życie. A to nie wszystko, kolejne dziecko, to którego szczątki znaleziono, mogło umrzeć dużo wcześniej. Wtedy śledczy skierowali wzrok na dwie osoby, które mogły wiedzieć, co tam się wydarzyło. Partner dwudziestotrzylatki, dwudziestosiedmioletni mężczyzna, który mieszkał z nią w tym domu, oraz jego matka, kobieta w wieku pięćdziesięciu sześciu lat, która miała stały kontakt z młodą kobietą. Gdy policja zaczęła zadawać pytania, ich odpowiedzi były niespójne, nerwowe, pełne przerw i wahań. W tym czasie śledczy przeszukiwali dom, analizując każdy kąt, każdą plamę na podłodze, każdy ślad. Przerażający obraz powoli składał się w całość. Noworodek nie żył od kilku godzin. Kobieta najprawdopodobniej od niedawna. A szczątki drugiego dziecka mogły leżeć w domu od dłuższego czasu. Ta informacja przejęła wszystkich zimnem. Jak długo w tym domu rozgrywał się cichy horror, o którym nikt nie wiedział? Jak wiele razy cierpienie rozbrzmiewało między ścianami, które nikomu nic nie powiedziały? Mieszkańcy Kłobucka byli wstrząśnięci. W małym mieście wieści rozchodzą się szybko, ale ta była jak uderzenie gromu. Ludzie pytali, jak to możliwe? Jak nikt nie zauważył, że coś jest nie tak? Czy dwudziestotrzylatka prosiła o pomoc? Czy bała się?
Czy była przerażona osobami, które powinny ją wspierać? Tego nikt jeszcze nie wie. Prokuratura wykluczyła udział osób trzecich w śmierci młodej kobiety, ale nie wyklucza, że zaniedbanie było tak ogromne, że stało się śmiertelnym wyrokiem. Sekcje zwłok noworodka oraz szczątków starszego dziecka trwają. Wyniki mają odpowiedzieć na pytania, które dziś brzmią jak szept ciemności. Czy któreś z dzieci mogło żyć, gdyby otrzymało pomoc? Czy ktoś celowo ukrywał prawdę? Czy dom w Kłobucku kryje jeszcze inne sekrety? Partner i jego matka zostali tymczasowo aresztowani na trzy miesiące. Nie przyznają się. Zachowują milczenie. Ale śledczy są pewni, prawda wyjdzie na jaw. A kiedy wyjdzie, będzie jeszcze bardziej przerażająca, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Bo czasem największe koszmary dzieją się nie w ciemnym lesie, nie w opuszczonych budynkach, nie w miejscach, które wyglądają jak z horroru. Czasem rozgrywają się w zwykłym domu, wśród zwykłych ludzi, za drzwiami, które mijamy codziennie. I nigdy nie wiemy, co się za nimi kryje.